Cześć, witam Was wszystkich w dzisiejszym vlogu. Tak jak widzicie, dzisiaj znajdujemy się w oborze z bykami. Będziemy dzisiaj ścielić, dościelać będziemy we wszystkie kojce. Już tu było dwa razy ścielone od tego czasu, tego pierwszego filmiku. Co prawda tam puściłem go w zeszłym tygodniu, ale to już było nagrane chyba 3 tygodnie temu. Dościelimy tutaj raz w tygodniu po balocie na kojec. No jak widzicie, już jest dosyć mokro. Idą jakieś tam mrozy, no są już mrozy, bo jest tam, dzisiaj było rano 9 na minusie, w dzień jest tam do 5. Także trzeba tutaj im dościelić byczkom. Jest tutaj po 8 i po 9 w kojcu, zależy w którym kojcu. Także zobaczycie, zaraz wam pokażę, jak to u nas wygląda, jak tu wygląda to ścielenie w tych dwóch, czasem w tym trzecim kojcu też często nie trzeba nic ruszać. Wrzucimy balota ciągnikiem i to już starczy. One sobie tam poradzą, one sobie rozrzucą tego balota, ale w tamtych pierwszych kojcach, pierwszym i w tym, znaczy w tym pierwszym to ogólnie kładę tutaj na ganku paszowym słomę i w tygodniu im dościelam tam co drugi dzień, bo jak wrzucę na raz, no to w tym miejscu, gdzie jest ten balot, to tam jest później ta słoma nieprzerobiona, one są jeszcze za małe. No, także co wam tu mogę powiedzieć? Te byczki niedługo pójdą na odstawę, no tutaj szału nie ma, bo to są tam HF-y, czyste HF-y. Tu już troszkę bardziej w tym drugim kojcu mieszanka, one gdzieś tam pójdą lipiec, sierpień. No te pójdą tutaj, trzeci kojec pójdzie pod koniec roku. Tu mamy dwa kojce mniejszych, co na przyszły rok, one już mają po niecały rok, tamte mają pół roku. Teraz już jest trzeci kojec, który przyjdzie tutaj, jak tamte pójdą, 9 sztuk. No i na koniec lutego będzie kupowana kolejna partia, a teraz jeszcze w międzyczasie była kupiona partia jałówek, to co mówiłem ostatnio. Jałówki teraz mają około 2 miesięcy i tam to te kojce, które pokazywałem w ostatnim odcinku, to pokażę wam dzisiaj też pod koniec tego nagrania, jaki jest aktualnie etap, co tam właśnie robimy, bo troszkę tam przez 2 dni udało się pociągnąć tą robotę, także myślę, że teraz jeszcze jakieś 3 dni mają być mrozy, także na budowy nie będziemy jeździć, to przez 3 dni powinniśmy tam po trochu, po trochu dubać i tam niewiele zostanie, zostaną do wylania posadzki, to akurat już tam najmniejszy problem, ale to już musi być temperatura na plusie.
No dobra, w takim razie ja się biorę, idę po ciągnik, idę odkrywać siatkę, ściągać z balotów, bo akurat tutaj będę ścielił balotami, które są nieprzykryte. No chociaż się właśnie zastanawiam, czy się szarpać z tą siatką, bo ona jest dość mocno przyklejona, także chyba jednak wezmę spod flizu, spod stogu. Ze stogu spod flizu wezmę słomę, żeby tam się nie szarpać z tą siatką. No i co, i moment. Pokażę wam tutaj kamerkę, ustawię na korytarzu i pokażę, jak to przebiega, jak to wygląda. No mówię, czasem się uda wstawić tak balota, że poleci na środek korytarza paszowego, czasem spadnie przy korytarzu paszowym i czasem tu spadnie, no to trzeba wejść do środka i trochę go przerzucić. Także za chwilę widzimy się z powrotem.
Dobra, mamy tu wrzucone 3 baloty. Tym tutaj, w tych właśnie dwóch kojcach trzeba trochę rozrzucić. To już sobie tu poradzą. Tu trochę im tylko muszę przerzucić to do tyłu. Dobra, tym później, tym wejdę jeszcze trochę, bo udepczą mi mocno.
No, także ścielarka oczywiście by się przydała. Tą robotę by usprawniła. No ale jak mam do wyboru ścielarka czy paszowóz, no to bezdyskusyjnie paszowóz tutaj robotę bardziej zrobi. A też nie ma tragedii. Parę wideł przyrzucić. Trochę przyrzucimy. Raz w tygodniu naścielić to nie jest jakaś tam wielka robota. No, te sztuki mają, chyba 10 miesięcy jakoś około. Także też jeszcze młode dosyć. No, tak to. Tak wygląda ścielenie. Gdyby byłaby ładowarka, to by sobie na... No idź. Na ramieniu wyciągnął. No ale gdzie? Wszystkiego mieć nie można. Nie no, nie. W naszym przypadku ładowarka by się, oczywiście, żeby się przydała, ale no nie byłaby tak wykorzystana jak ten ciągnik z turem, bo no brakowało nam takiego drugiego konia, drugiego takiego ciągnika koło 100 koni. Tak jak ja na przykład Lambo jechałem, jak już tam orałem, no to musiałem odhaczać pług, jechać bronować, wybronowałem i dopiero mogłem jechać siać. A tak często już w tym roku na jesień orka była zrobiona. Ja sobie szykowałem siewnik, a tata już brał Zetora, brony i już mi tam bronował. Wybronował kilka razy w koło, bo to te 7-metrowe brony sprawnie idą. I ja już sobie siałem i on kończył bronować, to ja już miałem praktycznie połowę pola posiane. Także no usprawniłoby nam to robotę. A tutaj no to jednak ładowarka tylko i wyłącznie do takich prac załadunkowych by była, także no mówię. A cały czas brakowałoby nam takiego drugiego ciągnika koło 100 koni.
A że jest dużo innych wydatków, no to na razie no odpuściliśmy. Wejdę tym też trochę rozrzucę, bo wszystko mają na jednym. No to właśnie jest ten minus. Trzeba trochę widłami pomachać, ale jak mówię, nie jest to jakaś tragedia. No, teraz przymrozki trochę będą, to gnoju na razie nie wywozimy, żeby tą halę trochę ogrzewało. No dzisiaj było chyba najwięcej, -9 w nocy. Nad ranem w sumie. No i poidła żadne nie chwyciły, także myślę, że do tych 12-13 nie powinno być problemu. Tak naprawdę pierwsza taka dłuższa zima, od kiedy mamy tą halę. No zobaczcie, jak ładnie. Zaraz inaczej, byczki sobie tu, to im później wrzucę. Byczki sobie tutaj już szaleją. Chwilę opadnie. No i ostatni kojec. Tu mamy to o tyle lepiej, że w tym kojcu ostatnim są boczne drzwi, przez które tutaj zawsze odstawa jest byków. Od drogi tu podjeżdża ciężarówka, rozstawia windę i tędy byczki wyganiamy. No, kurzawa się zrobiła trochę.
Wszystkim znanym dotąd wariantem koronawirusa, w tym odmiana z Wielkiej Brytanii, Szkocji RPA.
No, Zetor daje radę, no moim zdaniem. Tak jak już tam wam mówiłem ostatnio, że jak dla mnie to cena do jakości jest przy tych ciągnikach, mi się wydaje, jest odpowiednia. No ja też tutaj cieszę się, no taką decyzję podjąłem, że ważne było dla mnie to, że ten Zetor nie miał AdBlue, nie miał AdBlue, żadnych tam common raili, tylko prosta pompa wtryskowa. To jest ogólnie prostszy układ silnika i układ paliwowy niż w Lambo. Okej.
niż w Lambo, także jeśli będzie tam, mówimy o jakichś przyszłych naprawach, no to z tym też nie powinno być problemu. No a tutaj zobaczcie, jak ładnie byczkom wrzucam z balota słomy. Cyk. O, one już sobie ładnie tutaj radzą. No, ja tu jeszcze sobie posprzątam tą słomę, co tutaj jest na... co spadła przy rozkręcaniu balotów. Wezmę sobie łopatę. No i mamy pościelone i tyle roboty, można powiedzieć, że na tydzień. Raz w tygodniu takie ścielenie. No one sobie tu go rozrzucą. Do tych już nie wchodzę, bo to już są za duże, za duże bysiorki. No zaraz byczki lepiej się będą czuły. Wiadomo, no jak już jest ten tydzień, no to wygląda, że mają mokro, ale moim zdaniem te byki też nie wyglądają, jakby one się w błocie jakimś tutaj były czy coś, no to jak ja to mówię, po podwozie byłyby w jakimś gnoju, a jednak te byki moim zdaniem wyglądają dobrze. No a tym małym tutaj później przywiozę balota, ale jako że tu wożę śrutę, to pierwsze sobie śrutę przywiozę, żeby się nie zostawić. No i tyle. Także w dzisiejszym takim odcinku widzicie, jak my tutaj, jak tu ścielimy w tej hali, w tej oborze, jak to następuje to ścielenie. Myślę, że też jest dosyć zmechanizowane, nie trzeba tu się ręcznie narobić. Także jak najbardziej ta też na plus, ten etap i tak jak widzieliście, wyrzucając obornik, wychodzą sobie tymi drzwiami, ja tu mam całą powierzchnię bez problemu do wywożenia. Ostatni kojec jest do byków do sprzedaży i jak te są sprzedane, one są wszystkie o kojec dalej przesuwane i kolejny kojec tutaj i tak idziemy schematem. No docelowo w przyszłym roku już będziemy, znaczy w tym roku też już sprzedajemy jakby 4 partie, bo 3 partie byka i partia jałówek. Ale docelowo za 2 lata, jak tutaj się wszystko uda, no to będą 3 partie po 9, partia jałówek 7-8 sztuk i jeszcze dodatkowa duża partia 15 byków, także już wtedy myślę, ta sprzedaż będzie konkretna. Dobra, ja tu kończę, pokażę wam jeszcze na podwórku tym drugim, jak to wygląda, na jakim etapie jesteśmy z pracami dla jałówek tam przy tych kojcach i tyle.
No, także mała aktualizacja prac. Jak widzicie, już tutaj mamy wybraną ziemię. Całość tutaj przyjdzie teraz już na to 10 cm posadzki. Może zapalę światło, będzie troszkę lepiej tu widać. O, teraz będzie lepiej. I tak, to co ostatnio tutaj było, wszędzie tutaj jeszcze jakieś deski leżały, tak już to zostało posprzątane. Kojce musiały tu być zaniżone z tego względu, żeby właśnie tam ciągnik wjechał. Także wjazd tutaj będzie z tej strony. Tu już są wylane takie ławy pod murki oporowe, które będą z bloczka betonowego, pomurowanego. Ławy teraz od tego przyjdą jeszcze na 50 cm tutaj do góry. Murek oporowy przyjdzie na 50 cm do góry. Tutaj będzie posadzka 10 cm niżej od góry. Tu będzie 10 cm niżej od góry murku oporowego. No a tutaj przyjdzie 10 cm posadzki na ten piasek, który tu chodzę. Tu będzie trzeba tylko ten środek wykuć w tym miejscu, bo tutaj był stary korytarz taki tu dla macior i jest on wyżej, także będzie za wysoko w stosunku do murku oporowego, żeby było wszystko równo. No i tutaj z tej strony już zacząłem wczoraj i dzisiaj rano już trochę zacząłem wybierać, rozkuwać. Idzie to dosyć sprawnie niż z tamtej strony. Najwięcej jest tej ziemi do wybrania. O, zobaczcie, tutaj jest praktycznie 60, nawet 70 cm ziemi do wybrania. No ale już tutaj sobie dzisiaj to na pewno skończę. Dzisiaj maksymalnie w poniedziałek wybiorę cały ten korytarz. No i można tutaj powoli obrzucać te ściany, otynkować i zobaczymy, jak będą mrozy, może chociaż trochę uda się tu wygrodzenia zrobić. Bo no, nie możemy posadzek lać niestety ze względu na tą temperaturę, ani tych murków pomurować, bo nam to wszystko tu odparzy. Ale takie rzeczy jak właśnie skuwanie posadzek, czy robienie stalowych, spawanie wygrodzeń, no myślę, że bez problemu będzie szło to zrobić. Tym bardziej, że tutaj mówię, wiatr nie wieje, to dosyć to idzie. O, także dzisiaj mogę wam tu więcej mówię, trochę pokazać, bo raz, że już coś widać, dwa, że trochę światło tam widziałem na ostatnim nagraniu, że to światło było słabe. Ale dzisiaj już tutaj jest trochę lepiej. No, tu będę stalowe, tak jak robiliśmy z tego, co tu było, te słupki gdzieś tutaj też z jakiejś, nie wiem, tam odzysku czy coś tutaj było, z jakiegoś złomu. No, także no jeszcze się zastanawiam tylko, Bo nie chcemy tu robić tych rurek, tylko chcemy robić wygrodzenia poprzeczne, skośne. I teraz może mi podpowiecie, jaką szerokość zrobić dla... No to jałówki będą. Z jednej strony będą, mogą być tak, że na przykład z jednej strony zawsze będą takie do roku, a z drugiej strony będą powyżej roku. Bo wiem, że jest później problem, żeby łeb przełożyły, żeby rogi przełożyły, jeśli będą za wąskie, a znowu jeśli będą za szerokie, no to te młode mogą wychodzić. Także jeśli macie coś takiego u siebie, jakieś sprawdzone wymiary rozstawy tych rurek skośnych, to byłbym wdzięczny, jakbyście mi w komentarzu napisali właśnie jaki tam rozstaw stosujecie i do jakiej grupy wiekowej wtedy. No dobra, w takim razie myślę, że będzie to na tyle dzisiaj z mojej strony. Widzieliście tu jak przebiega ścielenie bykom i teraz tu jeszcze jaki tutaj jest etap prac dla jałówek. Co chcesz się Lunka pokazać? No piękny piesek jesteś, piękny, nie? No, taka kochana Lunka. Jak tutaj przebiegają prace, także widzicie, no się nie leży, coś tam idzie zawsze do przodu. Trzymajcie się, do następnego, na razie, hej.